Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam do dzisiejszego odcinka. Co się wydarzyło właśnie? Wczoraj nie dodawałem nic, niestety nie miałem za dobrego czasu, żeby cokolwiek zrobić. Natomiast okej, przyznam się, analiza nie wyszła tak, jak powinna. Nie zawsze się to udaje, także nie jestem zdziwiony. Natomiast no, ten long tutaj mnie ominął, także tutaj no, nic się takiego wielkiego nie stało. Mam jeszcze oczywiście bitka i inne krypto w spocie, więc tak czy siak, jeżeli coś idzie do góry, to i tak zarabiam. Ale jeżeli chodzi o shortowanie, no to niestety, to znaczy nie niestety, tylko na szczęście shortowanie mam na osobnym koncie, więc na shortowanie zawsze przyjdzie czas. Więc pierwszy short był na punkcie kontrolnym tutaj, nie udał się, stop loss był bardzo szybko przy punkcie kontrolnym. Natomiast kolejny short był 30 426 i tutaj też niestety był stop loss powyżej 1%, ale teraz czekają sobie i trzeci raz próbuję to shortować. Zobaczymy, czy się uda. Mamy podwójną górkę. Jeden z tych poziomów, wysoka wartość wolumenowa się przeniosła troszeczkę. Ona, z tego co pamiętam, była chyba na poziomie 30 400 i się przeniosła na 36 84 i też tutaj praktycznie mamy problem z przebiciem się. Czekajcie, jeszcze teraz muszę to zaktualizować, żeby mieć pewność, że Was nie kłamię. Czekajcie, weźmiemy sobie to, przesuniemy dalej. Czy ona się przesunęła? No troszeczkę, troszeczkę, ale 30 695, więc teraz znowu walczymy z tą wartością wolumenową wysoką i jeżeli się nie uda i będziemy mieć zjazd przez podwójną górkę, przez taki rajd prosto w opór, może się okazać, że zjedziemy z powrotem na dół i dopiero ten scenariusz z zamknięciem CME Gapa będzie miał sens. Pamiętajcie, że zamknęliśmy sobie dwa punkty kontrolne, które działały jak magnes dla tej ceny, więc jak najbardziej to jest ok, to możemy sobie już skasować. Dwa punkty kontrolne zamknięte, CME Gap zostaje otwarty na 28 710, tak samo jeżeli chodzi o sam wykres CME, no to wygląda to tak, że cena zamknęła się na poziomie 28 755 i otworzyła na 29 175, więc tak czy siak mamy gapa 1,4%, więc musielibyśmy zjechać o 6,5% w dół. Więc ja sobie będę to obserwował, co się będzie działo z Bitcoinem, jednak pamiętajcie, że no gdzieś w końcu będzie ten popyt, gdzieś ten popyt będzie dużo silniejszy niż podaż i w końcu gdzieś tam zwyciężymy. No jak na razie lecimy sobie w dół. Ja tutaj zrobiłem sobie tylko screenshota, że miałem wejście 3801 na mniejszej dźwigni niż zwykle, no bo też tym shortom nie ufam do końca, nie jestem jakimś wirtuozem shortowania, więc no niestety muszę tu być ostrożniejszy. I dokąd spodziewam się zamykania tego shorta? No, na początek będę myślał o po prostu w tym rejonie 50% 6166. Te strzałki może już sobie usuniemy. Więc tutaj będzie może take profit 1 gdzieś w tej okolicy, więc myślę go zamknąć. Czekajcie, tu mamy zjazd około 3% w dół. Jeżeli to się uda, no to jak najbardziej podtrzymam, zobaczymy, czy CME Gapa zamkniemy lub po prostu zjedziemy do tego dużego globalnego FIBO przy poziomie 27 640 około. Jeżeli chodzi o linię trendu, no to tu mamy, ja bym powiedział, że to będzie taka linia trendu, więc można było powiedzieć, żeby się gdzieś tam skrzyżowała z FIBO na 50% 29,5 tysiąca dolarów, więc tak by to wyglądało. No i dalej jesteśmy jakby w tym samym kanale. Nie mamy tutaj jakby zmiany jakiejś wielkiej, jeżeli chodzi o strukturę rynku, więc tutaj też trzeba z tym poczekać, wszystko wymaga czasu, natomiast widzimy, że tam, gdzie ten wolumen był mniejszy w tym rejonie, no to też jakby mamy odbicie tej ceny, tutaj jakby mniejszy popyt, no to od razu zjeżdżamy na dół. Wszyscy ci, co akumulowali te bitcoiny w tym rejonie 29 tysięcy, no to teraz mogą je sprzedać po cenie prawie 31 tysięcy, 6% wyżej. No i tak będziemy się bujać do momentu, kiedy w końcu rynek się nie zdecyduje, w którą stronę iść, tak? Jeżeli chodzi o alty, to no tak jak mówiłem, BNB, czekałem na ten zjazd i mamy w końcu ten zjazd jakiś taki mocniejszy. Pierwsze odbicie 0,106 i jedziemy sobie w dół, także tutaj ta formacja ABCD może się uda, może nie, nie jestem pewien. Zobaczymy, jak to się potoczy. Zazwyczaj ta formacja, nie wiem, no nie widziałem jeszcze za bardzo, żeby się idealnie udała na krypto albo na tej parze, więc pośledzimy, zobaczymy, czy dojedziemy do tego momentu, czy będzie jakieś odbicie od tego, czy też nie. Jestem ciekawy. Ja tutaj bardziej myślę o tych horyzontalnych poziomach cenowych, więc tutaj dla mnie bardziej 1/100 będzie takim celem, albo po prostu środek tego kanału 9,5 tysięcznych. Także to by było ciekawe. Cake o dziwo troszeczkę lepiej szedł niż Bitcoin, niż BNB tak naprawdę. Na Cake'u też zrobiłem sobie małego trade'a, aktualnie tutaj <laughs> zrobiłem sobie longa z tego poziomu tej konsolidacji, bo widziałem, że wszystko zaczyna się troszeczkę ruszać, więc też wrzuciłem troszeczkę w Cake'a, ale szybko z niego teraz wychodzę, już nie popełniam tych samych błędów. 4,80 było moje wyjście, 11%, więc opłaciło się.
Co my tam jeszcze mamy do sprawdzenia? Tezos troszeczkę mocniej się ruszył. For też tutaj troszeczkę mocniej wyskoczył, ale już też sprzedałem go, zamknąłem pozycję i teraz czekam na niższe poziomy. Nie chcę być tutaj takim, nie chcę się jakby sam nastawiać do tego, że wszystko zjedzie, czy tam wszystko będzie szło niżej i tam niżej, ale dla mnie po prostu wszystko wygląda tak, jakbyśmy mieli jeszcze raz zobaczyć jakieś niższe poziomy cenowe. Czy się mylę, czy nie, no zobaczymy. Tak jak mówiłem, ja siedzę w krypto w spocie, a shortowanie też sobie realizuję w międzyczasie, bo tak jest po prostu troszeczkę łatwiej i bezpieczniej. No nic, dobra. Żegnam się z wami. Jak widzicie, cena cały czas sobie spada, więc zobaczymy, dokąd doleci. Przy takiej pompie zawsze gdzieś później jest ten zjazd, więc taka nie mini korekta, tylko zniesienie FIBO. Także na razie na dzisiaj to wszystko. Ja się z wami żegnam, bo znowu będę tu wrzucał parę godzin. Mam nadzieję, że wpadniecie na kolejny odcinek. Żegnam się. Miłego dzionka, miłego tygodnia i zobaczymy, czy CME Gap się zamknie, czy też nie. Dobra, trzymajcie się, hej.